Stowarzyszenie Tacy Sami nie ustaje w działaniach, aby w podwieluńskiej Rudzie uruchomić warsztaty terapii zajęciowej. O sprawie na naszej antenie mówiliśmy już w lipcu, wracamy do niej, bowiem o nowych warsztatach mówiono także na ostatniej sesji Rady Miejskiej. Warsztaty mają ruszyć pierwszego marca przyszłego roku, ale już teraz trzeba przygotować dla nich zaplecze. Stowarzyszenie pozyskało na ten cel dość spore zewnętrzne środki, ale żeby je uruchomić, potrzebny jest jeszcze tak zwany własny wkład. Ostatnio organizację warsztatów wsparły finansowo trzy zarządy osiedli numer pięć, sześć i siedem, łącznie przekazując kwotę szesnastu tysięcy dwustu złotych. A czy dołoży się również gmina Wieluń?
Zdobywamy środki na to, gmina nie partycypowała i nie, nie pomaga w tym zakresie, a więc to jest jakby taka działalność bezpośrednia dla mieszkańców naszej gminy. Warsztaty dają taką szansę uspołecznienia, nauczenia i przede wszystkim w naszym zamyśle tych dwóch inicjatyw ma się to zakończyć zaproponowaniem tym osobom po dwóch, trzech latach pracy na terenie Rudy w tworzonym właśnie domu seniora w parku czy w spółdzielni z udziałem osób niepełnosprawnych. My na tworzenie warsztatu terapii zajęciowej w tamtym roku otrzymaliśmy pomoc finansową ze strony powiatu w kwocie trzystu tysięcy. Do tego doszły nasze środki, nasza praca i materiały i spuentowaliśmy to w tamtym roku stanem surowym otwartym. Ten rok przeznaczony jest na, do końca grudnia na dokończenie inwestycji. Stowarzyszenie uzyskało dotację w wysokości sześćset tysięcy złotych ze strony PFRON-u za pośrednictwem R C P S-u w Łodzi, czyli Urzędu Marszałkowskiego. Natomiast wymogiem jest, tak jak przy środkach pefronowskich, posiadanie własnego wkładu i ten własny wkład próbujemy z różnych źródeł złożyć. Skierowaliśmy również do Państwa i do Pana Burmistrza już we wrześniu tamtego roku prośbę i informację o tym, prośbę o, o to, żeby gmina jako no, największy beneficjent tych usług, jeśli chodzi o warsztaty terapii zajęciowej, wspomogła kwotą stu pięćdziesięciu tysięcy złotych.
Warsztaty terapii zajęciowej i w ogóle tworzenie tych warsztatów terapii zajęciowej jest, jest rolą powiatu, zgodnie z, tutaj z przepisami prawa. I Ja bym naprawdę chciał zobaczyć, że powiat również, że powiat również przeznaczy środki na, na ten cel w swoim budżecie. My wykazujemy teraz pewien gest. Nie wykluczam tego, że jak otrzymamy rekompensatę i, o, i się okaże, że wszyscy inni, że wszyscy inni, bo tak zresztą to zadeklarowałem na, na tym spotkaniu, o którym mówił pan prezes Kluska. Jako jedyny zabrałem głos ze, ze strony wszystkich samorządowców tutaj gminnych, nie mówię o, o powiecie, ale ze strony wszystkich tutaj samorządów, które były, zabrałem jako jedyny głos i mówiłem, że my na, my na sesję to, co zaproponowały osiedla, takie środki przeznaczymy. Jako wyraz naszej dobrej woli, jako wyraz na, gestu z naszej strony. I też chcę powiedzieć Państwu o tym, że w warsztatach terapii zajęciowej, które są w Olewinie na trzydziestu uczestników, siedmioro z tych uczestników to są spoza gminy Wieluń. Ci, ci uczestnicy. I no, tym samym no, też oczywiście blokują miejsca chętnym z naszej gminy, którzy, którzy są w, w, w kolejce. A to już tak, to już tak nawiasem mówiąc. W związku z tym ja bym teraz oczekiwał, że, że pozostałe samorządy, te, o których mówi pan radny, pan prezes Kluska i, i powiat, że również z własnego budżetu takie, w własnym budżecie takie środki zapiszą. My wykazujemy wolę, wykazujemy wolę zawarcia porozumienia z powiatem, na to, żeby na tą kwotę te środ-, te, to porozumienie zawrzeć i te środki, środki przekazać.
Całą dyskusję w sprawie pokażemy Państwu w relacji z sesji Rady Miejskiej, na której mówiono właśnie o tej kwestii. Zapraszamy zaraz po kulturze. Warto przypomnieć w tym miejscu, że w lipcu Tacy Sami z rządowej dotacji na ratowanie zabytków otrzymało trzysta tysięcy złotych na wymianę stolarki okiennej i drzwi w dawnym Pałacu Toczanowskich w Rudzie oraz sto pięćdziesiąt tysięcy na remont tynków zewnętrznych całego obiektu. Warsztaty terapii zajęciowej będą działać jednak nie w pałacu, bo tam będzie dom seniora, ale tuż obok niego.